Łaska Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. A słowa Pisma Świętego, które będą nas dzisiaj prowadzić, zapisane są u Ewangelisty Świętego Jana w rozdziale 2 od 1 do 11 wiersza. A trzeciego dnia było wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono też Jezusa wraz z jego uczniami na to wesele. A gdy zabrakło wina, rzekła matka Jezusa do niego: wina nie mają. I rzekł do niej Jezus: czego chcesz ode mnie, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła moja godzina. Rzekła matka jego do sług: co wam powie, czyńcie. A było tam 6 stągwi kamiennych, ustawionych według żydowskiego zwyczaju oczyszczenia, mieszczących w sobie po 2 lub 3 wiadra. Rzecze im Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem rzekł do nich: zaczerpnijcie teraz i zanieście gospodarzowi wesela. A oni zanieśli. A gdy gospodarz wesela skosztował wody, która się tam stała winem, a nie wiedział, skąd jest, lecz słudzy, którzy zaczerpnęli wody, wiedzieli, przywołał oblubieńca i rzekł do niego: każdy człowiek podaje najpierw dobre wino, a gdy sobie popiją, wtedy gorsze. A tyś dobre wino zachował aż do tej chwili. Takiego pierwszego cudu dokonał Jezus w Kanie Galilejskiej i objawił chwałę swoją i uwierzyli weń uczniowie Jego. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie prosimy, miłosierny nasz Boże i Panie, abyś raczył błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Kiedy Jezus powołuje swoich pierwszych uczniów, to tak naprawdę nie są do końca pewni, za kim idą. Wcześniej byli uczniami Jana. Idą, bo Jan wskazał na Jezusa. Idą, bo słyszeli świadectwo Jana w czasie chrztu Jezusa, który powiedział: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Idą. Idą oczekując czegoś nowego, Oczekując czegoś, w co wierzą, na co czekają, chcą usłyszeć, zobaczyć i myślę, że w jakiś stopniu czują się też wybrani, bo nie każdy mógł być z Janem i nie każdemu Jan mówi: idźcie do Jezusa i zapytajcie Go. I oto teraz już są razem. A Jezus zaproszony jest na wesele jednego z swoich krewnych. Tą historię, przypuszczam, bardzo dobrze znamy. To właściwie pierwszy cud, jakiego Jezus dokonuje w czasie swojej ziemskiej pielgrzymki czy służby. <coughs> Wodę zamienia w wino. Wszyscy są zdumieni. Jedni myślą cudotwórca, inni nie mają zdania. Jeszcze inni nie zadają pytań, aby nie musieć szukać odpowiedzi. A o uczniach czytamy: i uwierzyli weń uczniowie Jego. Kim byli uczniowie Jezusa? Znamy ich imiona. O niektórych wiemy, że byli rybakami, jeden był celnikiem, ale tak naprawdę wiemy o nich bardzo niewiele. Troszkę o Piotrze, że musiał mieć żonę i rodzinę, skoro Jezus uzdrawia jego teściową. Ale nie wiemy nic o ich marzeniach, o ich pragnieniach, o ich tęsknotach, o ich obawach. Niewiele o nich wiemy. Ale ciekawe jest, że oni wszyscy nie musieli być namawiani ani przekonywani, aby poszli za Jezusem. Kiedy Jezus przychodzi do nich, mówi: pójdź za mną. Zostawiają wszystko i idą. Zostawiają swoje domy, swoje rodziny, swoje dobytki, obowiązki, przyjaciół i idą za Jezusem. To, co na pewno o nich wiemy, to, że stawiali pytania, to, że szukali, to, że chcieli wiedzieć, czy ten czas, o którym mówił Jan, rzeczywiście się wypełnił.
Gdy usłyszeli: oto baranek Boży, świadectwo Jana, o czym myśleli? Chcieli widzieć cuda? Chcieli słuchać nauki? A może po prostu oczekiwali Boga z tęsknotą spełnienia Jego obietnic i chcieli być w centrum. Uwierzyć w to, co zapowiadane, ujrzeć to, czego od tysięcy lat ludzie oczekiwali. I tak naprawdę, gdybyśmy spojrzeli na dzisiejszy świat, to okaże się, że zmienia się technika, zmieniają się nasze możliwości, ale tak naprawdę ludzie zostają często ciągle tacy sami. Są ludzie, którzy przechodzą przez życie zapatrzeni w to, co mają, w codzienne zobowiązania, zapracowani, zapatrzeni w siebie, w swoich bliskich, w to, co widać, co można wziąć do ręki. Są też tacy, którzy mówią, nie ma nic poza tym, co widzę. Ale do dziś są też ci, którzy szukają, którzy stawiają pytania, którzy pragną zobaczyć to, czego nie można zobaczyć. Pragną odczuć Bożą obecność, ujrzeć Bożą chwałę. To pragnienie ujrzenia Bożej chwały, myślę, że towarzyszy człowiekowi od zarania dziejów. Chcielibyśmy zobaczyć, przekonać się, jakby dotknąć. Tymczasem niestety nie możemy. Dzisiaj słyszeliśmy jeden z piękniejszych tekstów, gdy Mojżesz rozmawia z Bogiem i prosi: pokaż mi chwałę swoją. On nawet nie ma odwagi powiedzieć: pokaż mi swoją twarz. Mówi: pokaż mi chwałę swoją. Ale Bóg, który zna serce, odpowiada mu: nie możesz zobaczyć oblicza mego, czyli twarzy. Ukrywa go w skale, w rozpadlinie i powiada: ujrzysz tylko z tyłu moją chwałę. Blask, potęgę, tajemnicę.
Myślę, że to pragnienie zobaczenia Bożej chwały, zobaczenia tego, w co wierzymy, ale czego nie jesteśmy w stanie ani udowodnić, ani dotknąć, jest gdzieś w głębi naszych serc. Zobaczyć czyjąś twarz, to znaczy spojrzeć w oczy, rozpoznać tą twarz na ulicy, to znaczy poznać. Pragniemy poznać Boga, zobaczyć Jego oblicze, Jego chwałę. I to, co się dzieje w Kanie Galilejskiej, co nie wszyscy sobie uświadamiają, to jest moment, kiedy po raz pierwszy uczniowie mogą sobie uświadomić, że oto patrzą w oblicze Boga. Kiedy przeżywaliśmy nie tak dawno Święta Narodzenia Pańskiego, mówiliśmy, Bóg stał się człowiekiem. To jest największa tajemnica i największy dar. Bóg stał się człowiekiem, abyśmy mogli zobaczyć Jego twarz, abyśmy mogli spojrzeć w Jego oczy, abyśmy mogli usłyszeć Jego głos. Może ktoś powie, no to nie my, to 2000 lat temu uczniowie, ale my. Ale my także. Mamy świadectwa, mamy zapisane słowa z różnych źródeł. Tymczasem chcielibyśmy zobaczyć. Bóg w Chrystusie spełnia to pragnienie człowieka. Zobaczyć Boga, jakim jest. Zobaczyć Boga, doświadczyć Go. Chcielibyśmy Go poznać. Chcielibyśmy dotknąć, mieć 100-procentową pewność. Tymczasem wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy. Wiara jest pewnością tego, czego nie widzimy, ale wiemy, że jest.
Słyszymy Boże Słowo, Bożą obietnicę, Ewangelię o zbawieniu. Mamy relację świadków. Widzieliśmy oczyma duszy Jezusa w Betlejem, a potem na krzyżu. Widzimy, jeżeli szukamy, jeżeli stawiamy pytania, jeżeli z całego serca pragniemy zobaczyć to, czego w pierwszej chwili nie widać. Kiedy myślałam o tych dzisiejszych tekstach, zadałam sobie pytanie, ile razy marzyłam, może wy też, żeby zobaczyć, żeby się przekonać. A potem spojrzałam w moje własne życie, w przeszłość. Uświadomiłam sobie, ile razy Bóg dotykał mego serca, kierował moimi drogami. Kiedy wydawało się, że nie mam wyjścia, kiedy wydawało mi się, że nie dam rady, gdy przychodził ktoś lub wydarzało się coś i czułam, że nie jestem sama. I czułam, że ten, którego nie widzę, jest wyczuwalny. Ten, którego nie potrafię opisać, jest bardzo blisko, aby go odczuć. Oczywiście wiara nie zwycięży niewiary. A z drugiej strony nie powiem, że każdego dnia, ale zdarzyło mi się obserwować ludzi, którzy przychodzili jako niewierzący. A potem dane mi było obserwować, jak zmienia się życie, jak pewnego dnia otwiera się serce, które było zamknięte, a potem z ufnością wyznaje: wierzę. Nie rozumiem, ale wierzę.
Zobaczyć oblicze Boga. Bóg dał się poznać w betlejemskim żłobie. Bóg dał się poznać w swoim słowie, w cudach, jakie czynił. I dzisiaj Bóg daje się nam poznać jako ten, który prowadzi, który podnosi, którego możemy odczuć, którego możemy zobaczyć oczyma duszy, choć nie wiemy, jak wygląda. Daj się poznać, daj się odczuć, Boże nasz i Panie. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niech strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.